Cześć! Dzisiaj pokażemy Wam trik o nazwie Kamikaze i wygląda on tak. Jak widzicie, jest to średnio zaawansowany trik z paroma podstawowymi elementami, które połączone razem dają bardzo ciekawą kombinację. Przydałoby się, abyście do tego triku umieli wejść w sam splot kamikaze za pomocą Houdini Mount. Linki do niego gdzieś tutaj. Także gdy już mamy swój kamikaze mount, przechodzimy przez rękę dominującą od góry, przez palec, raz, w ten sposób. Gdy już tutaj jesteśmy, kontynuujemy momentum i przez rękę dominującą, nie dominującą, przepraszam, tak, żeby jojo wylądowało tylko na tylnym sznurku. Jeszcze raz. Przez rękę dominującą, palec wskazujący ręki niedominującej wbija te dwa sznurki. Przerzucamy tak, żeby jojo wylądowało tylko na tylnym. Szybka porada, jeśli lądujecie na dwa sznurki, to znaczy, że musicie zadbać o ułożenie sznurków na waszym palcu wskazującym ręki dominującej. Ten sznurek jak najbliżej paznokcia, ten sznurek trzymany przez kciuk. Dodatkowo, gdy wbijacie, gdy robicie przewrót jojem, chcecie uderzyć ręką niedominującą jak najbliżej ręki dominującej, ponieważ tutaj, jak widzicie, jest największa szparka między sznurkami i powinniście bez problemu lądować za każdym razem tylko na tym wewnętrznym sznurku. Gdy tu już będziemy zginać palec wskazujący ręki niedominującej w ten sposób, żeby nie zgubić tego sznurka tutaj. Będziecie to mieli na rzucie górnym. Ja zazwyczaj po prostu łapię kciukiem ten sznurek, zginam palec i pozwalam reszcie spaść. Gdy puszczam kciuk, palec zostaje w takim haku, tak żeby mi nic nie uciekło. Ważne jest, abyście się skupili na ręce niedominującej i ułożeniu palców w tym momencie, ponieważ następny krok jest dość frustrujący, jeśli nie zwrócicie na to uwagi. Ponieważ często możecie dostać zły splot, złe zawinięcie, masa rzeczy może tam pójść źle. Wynika to z tego, że w tym momencie tutaj i po zgięciu palca wasza ręka powinna być gotowa do płynnego przejścia bez żadnych manewrów. W ten sposób pod jojo, tym sznurkiem tutaj od góry. Sznurek idzie do nas, do siebie i w ten sposób. I tutaj jest ten krok, który jeśli wszystko dobrze wykonaliście i zwróciliście uwagę, jak wasza ręka niedominująca pracuje, powinniście wykonać prawidłowo. Pod jojem raz i w momencie przejścia pod jojem ręki niedominującej puszczamy tą pętelkę na ręce dominującej. Wygląda to tak.
Ja zazwyczaj zginam palec w momencie, w którym ręka niedominująca jest mniej więcej pod jojem. Zginam palec i dostawiam rękę niedominującą. I to nam daje taki efekt. I gdy już przebrniecie przez te przerzuty, możecie zauważyć, że jesteście w znajomej formacji, gotowi do Magic Dropa. Sznurek przez palec wskazujący przechodzi Wam, wystarczy dostawić kciuka. Jesteście gotowi do Magic Dropa. Magic Drop standardowy, taki jak Was uczyliśmy w poprzednim tutorialu, po prostu na tylny sznurek pojedynczy Magic Drop. Gdy już go macie, będziemy kończyć trik paroma obrotami. Wbijamy na tak coś w rodzaju półtora bocznego o ten sznurek w ten sposób raz. Wracamy jojem, pomijając ten sznurek, z którego wyskoczyliśmy, na górę. Tutaj się Wam zrobi ciasno, ponieważ macie jedną pętlę więcej, dlatego wracacie jeszcze raz z powrotem na półtora boczny, ten pseudo półtora boczny, po czym wyrzucacie wszystko, trafiacie na trapez i kończycie trik. I to pokrótce był kamikaze. Cześć!